Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku będziemy zaskakiwać teściową najprostszym sposobem na piersi z kaczki. Spójrzcie, już mam gotowe i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Będziemy je robić razem z ziemniaczkami. Aby przygotować piersi z kaczki, wystarczy tylko sól i pieprz. Natomiast jeżeli macie czas, możemy sobie zrobić marynatę, na przykład z czosnku, z soli i z pieprzu i pozostawić w lodówce zamknięte na całą noc. My robimy na szybko. Słuchajcie, mam piękne, fajne piersi z kaczki. Będziemy nacinać skórę w ten sposób, aby nie naciąć mięsa, ok? Dobra, ostry nóż i nacinamy skórę. Delikatnie, może być taka krateczka. Hmm? Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Dobra, starczy. I teraz treściwie sól, obsypię solą. Ok, pieprzem. Dobra, druga strona, hop. Piękne są. Ta szczególnie jest bardzo ładna, mięsista, fajna. Dobra. I jeszcze chłodna patelnia. Gaz nastawiłam tak yy, nie za mocno, nie, nie, nie za lekko. I teraz na chłodną patelnię kładę kaczkę, piersi z kaczki, stroną od skóry. I w ten sposób potrzebujemy, potrzebuję około między dziesięć a trzynaście minut, żeby ładnie ten tłuszczyk się wytopił. Następnie przełożę na drugą stronę i będę smażyć to jeszcze trzy minuty. Później do piekarnika, piekarnik już chodzi, bo są ziemniaczki, na dwieście stopni, około dziesięć minut i mamy kaczkę gotową. Zapraszam Was za trzynaście minut. Pierś z kaczki z jednej strony już jest bardzo fajnie przysmażona. Na trzy minutki teraz przekręcam na drugą stronę, w stronę od mięsa. Dosłownie, słuchajcie, trzy minuty do piekarnika, dwieście stopni, góra, dół, na około dziesięć minut i będzie genialna. Za chwilę się widzimy. Dobra, trzy minutki minęły. Jak widzicie, ziemniaczki już są no, fenomenalnie gotowe. Dosłownie jeszcze dziesięć minut i będą, będą, będziemy razem je zjadać razem z kaczką. Podsypałam je, ziemniaki, suszonym, e, suszoną cebulą. Teraz wykładam piersi. Ok. Dobra. I widzimy się za około dziesięć minut.
Dobra, piersi z kaczki zrobione. Po tych dziesięciu minutach około wyciągnęłam je, dałam im odpocząć przez kilka minut również. Popatrzcie, one są tak fajne, sprężyste, bardzo dobre, odpoczęte mięso, lekko różowe w środku. I co? Możemy kroić. O tak, genialne. Chrupiąca skórka. Geniusz, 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 geniusz. Wyłożyłam kaczkę na talerz, jest mega chrupka y, skórka u wierzchu, w środku mięciutka, różowe mięso. Bardzo fajne, spójrzcie. Genialne, genialne, genialne. Będziemy teraz jeść razem z ziemniaczkami. Yy, tłuszcz, popatrzcie. Tłuszcz, który wytopił się z kaczki. Możecie w trakcie pieczenia ziemniaczków również polać je tłuszczem. To jest absolutnie inny wymiar jedzenia, absolutnie inny wymiar smaku. Gwarantuję Wam. To co? Dziękuję Wam bardzo dzisiaj, za dzisiejszy odcinek. Zapraszam Was bardzo serdecznie na ten kanał, do subskrybowania, jeżeli Wam się chce, bo jeżeli Wam się nie chce, to nawet nie subskrybujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku i będziemy zaskakiwać teściową. I wpadajcie jeszcze na Facebooka NutriKids. Pa, pa!